Cześć, dziś przygotujemy dak bulgogi. Niektórzy z Was mogą nazwę bulgogi kojarzyć, ponieważ to danie przygotowywałem już jakiś czas temu. Kilka odcinków temu były to jednak klasyczne bulgogi, a dak bulgogi to nic innego jak bulgogi, w których wykorzystywane jest mięso z kurczaka. Po koreańsku dak znaczy po prostu kurczak. Dak bulgogi jest to danie, które fajnie zastępuje klasyczne bulgogi. Świetnie nadaje się do tego, aby przyrządzić je na patelni, ale nadaje się również do piekarnika czy na grilla. Do przygotowania bulgogów z kurczaka będziecie oczywiście potrzebować mięsa z kurczaka. Możecie wykorzystać zarówno piersi, jak i na przykład mięso z ud. Ja uważam, że to drugie jest lepsze i dziś je właśnie wykorzystam. Poza tym rzeczy, które potrzebne będą do przygotowania marynaty. Imbir, mirin, olej sezamowy, sos sojowy, sezam, może to być sezam biały albo sezam czarny, czosnek, cukier, możecie wykorzystać zarówno cukier brązowy, jak i cukier biały, miód, który ewentualnie możecie zastąpić również cukrem oraz pasta gouchujang, pasta z papryczek chili, pasta, która jest dość ostra, ale nie jest to taka piekielnie ostra pasta, więc nawet jeśli nie przepadacie za zbyt ostrymi daniami, to polecam Wam tą pastę wykorzystać. Wiem, że niektórych składników, które Wam tutaj pokazałem, możecie u siebie w domu nie mieć, ale zachęcam Was do tego, aby je nabyć. Już był przepis na bulgogi, w którym mogliście te rzeczy wykorzystać. Jeszcze z pewnością nie jeden przepis się pojawi, w którym będziecie mogli wykorzystać te rzeczy, a te dania są naprawdę bardzo fajne. Jeśli chodzi o marynatę, to ja wykorzystam jeszcze zieloną cebulkę. Wiem, że u nas ciężko jest ją dostać, dlatego jeśli nie możecie znaleźć zielonej cebulki, to zastąpcie ją po prostu dymką. Rozpoczynam od przygotowania sezamu, który powinienem uprażyć, więc przysypuję sezam na suchą patelnię i na takim średnim ogniu trzymam przez kilka minut. Pamiętajcie, aby sezam co jakiś czas przemieszać, a w międzyczasie, kiedy będzie się prażył, możemy przejść do przygotowania marynaty i ja rozpoczynam od zielonej cebulki, którą sobie kroję. Tą szczypiorkową część wykorzystam sobie później do innego dania, a te części pokrojone wrzucam do miseczki, w której będę marynował mięso i teraz mogę przycisnąć do tego przez praskę również czosnek. Do tego wszystkiego ścieram sobie imbir, a następnie dodaję sos sojowy, olej sezamowy oraz mirin. Do marynaty dodaję cukier oraz miód, to one odpowiadają za charakterystyczną słodycz tego dania. Dak bulgogi, podobnie jak takie klasyczne bulgogi, są daniem, które jest z jednej strony lekko pikantne, ale nie jest tak pikantne, żeby nas przepalało, a z drugiej strony jest również lekko słodkie. Jeśli chodzi o te akcenty pikantne, to za nie odpowiada pasta gouchujang, pasta, której możecie dodać od jednej do czterech łyżek, w zależności od tego, jaki poziom ostrości preferujecie. Jeśli nigdy nie wykorzystywaliście pasty gouchujang i nie lubicie zbyt ostrych potraw, to na początek myślę, że półtorej, dwie łyżki będą wystarczające. Sezam jest już uprażony i mogę dodać go do marynaty. Wcześniej jednak odsypuję niewielką jego część do miseczki, ponieważ wykorzystam ją po to, aby posypać gotowe danie. I w tym momencie, gdy wszystkie składniki marynaty są już w naczyniu, mogę to wszystko dokładnie ze sobą wymieszać.
Gdy składniki marynaty są już ze sobą wymieszane, to wszystko pachnie niesamowicie i teraz pora zająć się kurczakiem. Tak jak wspominałem Wam, ja wykorzystam mięso z ud kurczaka, według mnie ono sprawdzi się lepiej, ale jeśli chcecie, możecie wykorzystać piersi. Jeśli chodzi o dzielenie tego mięsa, to ja każdy z kawałków dzielę sobie na dwie, trzy części. Wolę mieć takie większe fragmenty, ponieważ dzięki temu będzie się to lepiej smażyć. Oczywiście, jeśli widzicie tu jakieś niefajne fragmenty, to mięso możecie sobie wcześniej oczyścić. Gdy cały kurczak jest pocięty, teraz możemy dokładnie wymieszać go z marynatą. Oczywiście najlepiej w tym celu wykorzystać rękawiczkę. Postarajcie się przy tym, aby marynata dotarła we wszystkie zakamarki kurczaka. Jeśli chodzi o dak bulgogi, to jest to danie stosunkowo nowe. Same bulgogi swoją historią sięgają około dwóch tysięcy lat, ale bulgogi z kurczaka zyskały swoją popularność dopiero w latach sześćdziesiątych. Wtedy ze względu na problemy z dostępnością innego mięsa, do tego dania zaczęto wykorzystywać kurczaki. Dokładnie wymieszane mięso z marynatą odstawiamy do lodówki na co najmniej dwie godziny, a najlepiej jeśli mięso będzie mogło w lodówce spędzić całą noc. Mięso po zamarynowaniu jest gotowe do tego, aby je przygotowywać. Tak jak Wam wspominałem, takie bulgogi z kurczaka możecie przygotować na kilka różnych sposobów. Możecie zrobić je w piekarniku, wtedy w temperaturze około dwieście dwadzieścia stopni powinny spędzić od piętnastu do dwudziestu minut, w zależności od tego, jak grube będą Wasze kawałki. Możecie przyrządzić je na grillu albo na patelni. Jeśli chodzi o klasyczne bulgogi, to je przygotowywaliśmy na takim dużym ogniu, najlepiej na patelni żeliwnej. W przypadku bulgogów z kurczaka nie wykorzystujcie aż tak dużego ognia, ponieważ musicie je smażyć nieco dłużej. Podczas przygotowywania klasycznych bulgogów z wołowiny możecie pozwolić sobie, aby ta wołowina nie była well done. W przypadku kurczaka nie możecie pozwolić sobie na to, aby był on niedosmażony, a jeśli wykorzystalibyście duży ogień, to z zewnątrz mógłby być przypalony, a w środku jeszcze nie byłby gotowy. Dlatego lepiej wykorzystać taki ogień średni, może średnio mocny, ale na pewno nie taki bardzo wysoki jak w przypadku tych klasycznych bulgogów. Jeśli chodzi o patelnię, to ja wykorzystam dziś taką zwykłą patelnię z powłoką nieprzywierającą. Posmaruję ją niewielką ilością oleju. Jeśli jednak wykorzystywalibyście patelnię żeliwną, to wtedy tego oleju powinno być nieco więcej. Rozpoczynam rozgrzewanie patelni i wylewam na nią niewielką ilość oleju roślinnego. Gdy patelnia jest już dość dobrze rozgrzana, mogę przerzucić na nią bulgogi. A tak ogólnie to mam do Was jeszcze małą prośbę, nie wiem czy wiecie, ale Wasze komentarze są ważne nie tylko dla mnie, ale również dla YouTube'a. Gdy pod filmem jest dużo komentarzy, YouTube chętniej pokazuje go nowym odbiorcom, co wpływa na rozwój kanału, dlatego byłbym Wam bardzo wdzięczny, gdybyście zechcieli skomentować ten film. Nawet jeśli nie macie weny, to napiszcie po prostu komentarz dla statystyk albo zostawcie jakąś kropkę, będę Wam za to bardzo wdzięczny. Jeśli chodzi o dodatki, to ja dziś do dak bulgogów wykorzystam makaron, ale świetnie sprawdzi się tutaj ryż, ryż smażony albo po prostu zwykłe frytki.
No i proszę, bulgogi są już gotowe. Pamiętajcie, aby na pewno były one dobrze usmażone. Najlepiej przed zdjęciem z patelni wziąć sobie jakiś największy kawałek, taki najgrubszy, rozkroić go w środku i zobaczyć, czy jest usmażony. Ja zrobię sobie przy okazji próbę smaku. Jest świetny i mi nie pozostaje już nic innego niż przerzucenie go na makaron, posypanie uprażonym wcześniej sezamem oraz posypanie zieloną cebulką, którą pokroję sobie w takie drobne plasterki. No i proszę, bulgogi są już gotowe, ja już nie mogę doczekać się, aby je zjeść. Wyglądają pięknie. Ja będę podawał je w towarzystwie noża i widelca, ale jeśli podawalibyście je z pałeczkami, to wtedy pamiętajcie, aby takie duże kawałki kurczaka wcześniej pokroić. Mam nadzieję, że spróbujecie zrobić takie bulgogi u siebie w domu. Jeśli tak, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jak Wam smakowały. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz suba, jeśli jeszcze nie subujecie mojego kanału. Dzięki, cześć!